Okej, słuchajcie, tu jest dziura. Niech nie ma drabiny. Ale możemy tu zejść. Nie wiedziałem, że jest taka możliwość. Coś błyszczącego. Oczywiście, że klucz, no kurde, no nic co innego, przecież nic nie mogę innego zrobić. Sprzątać, sprzątać. A sprzątanie pod ziemi jest nudne, no to ty nie powiesz. Jak to jest drabina? A, to było, że widać drabinę. Jezus Maria, oby to był ten pokój, co myślę. Tam dalej. Ten piaskowy piach. Piaskowy piach. Ten piach. Wytwórnia piasku, no. Musi to być to. Klik. Nie mogę? Zamknięte. Klucz. Jest! Pasuje, wejdźmy tam, proszę cię. Przepraszam. Mhm. Coś płoniek. Dziwny, czerwony płomień. Jest zbyt gorący, żeby trzymać. To memo człowieka z wyżyn? <laughs> Memo dziadkowego piaska dziadku... Sandmana mówiło, gotuj z czerwonym płomieniem. Ale jak mogę tam przenieść ten ogień? Dokąd? Dobra, słuchajcie, mam teorię. Zakładając okulary, musiałem sprawdzić to po prostu. Przepraszam was, ale nie wiedziałem już, co robić. Mamy memo, którego nie mógł przeczytać ten, zapiekanka? Z kołysanka. Jak zrobić piasek? Połóż ten płyn w garnku i gotuj płomieniem. Step drugi. Krok drugi. Jakiś pokrój, tak? Nie green tabs? Ta, pokrój, tak? I włóż i zagotuj jakiś owoc. Razem z tym płynem. Cutter lizard. A, ten jaszczurkę musimy ten włożyć, też zagotować. <coughs> Wywar wylej do maszyny robiącej piasek. I presto, i koniec. Czyli mam nadzieję. Nie! Wow. Proszę, proszę, niech to będzie to. Wracam do was za chwilę, jak zejdę na dół. Jestem, proszę, niech to będzie to. Trochę nie za nisko szedłem. A nie, ważne, mogę pójść po jaszczurkę. Owoce. Jest! Tak, to ten owoc, który był w opisie. Tak, weźmy go. Dziękuję. Dziękuję. Czyli trzeba było przeczytać po prostu mechanizm, to jest logiczne, ale nie wiedziałem. To była moja wina w takim razie. Okej. Kurde. Weźmy tego trochę płynu. No, muszę trochę ciebie wziąć. Sorry, koleś. Tylko troszkę.
O kurwa. Przepraszam, bolało? <coughs> Mamy płyn. Jaszczurkę. I pewnie jak to zużyję potem rękawic. Ja pierdzielę, szkoda, że te lusterko zbiłem wtedy. O wiele by łatwiej się chodziło. Chyba martwa, ale musimy ją wziąć. Glaszar? Co był glaszar? A, odcięliśmy ten ogon, okej. Kawałkiem szkła. Okej, świetnie. No i idę to tam teraz do kuchni, tam na górze. Zaraz wracam. Jestem na miejscu, trochę to zajęło. Zapiszmy po tak długim, wyczerpującym spacerze. Tak, tutaj już. <coughs> Jakaś maszyna, czy mogę? Nie, nie, muszę najpierw tutaj włożyć te rzeczy. Najpierw miałem... Wait a minute, memo. Najpierw płyn. Płyn, owoc, jaszczurka. Okej. Włożyliśmy to. Czy mogę już w takim razie użyć tego? No moja rękawice. Czy muszę wszystko na nas wrzucić? Tak, dzięki temu mogę to przenieść. Teraz mogę przenieść te rękawice w tych. Nawet sam płomień nie jest gorący w tych rękawicach. Mogę nosić sam płomień nawet. Okej. <coughs> Umieściliśmy ogień. Gotuje się, gotuje się. Poczekajmy chwilę może. A, mam zmielić jeszcze owoc. Tak, muszę ugnieść owoc tutaj. Gdzie to jest? A. Okej, świetnie. A tu co mogę zrobić? Jakaś miska. Czy mogę też ogon tutaj? Nie. <coughs> Czy co, ja muszę tego? Muszę teraz wrzucić te po kolei? Okej. Czy mogę jeszcze przenieść znowu muszę? Czy już nie mogę? Nie, nie mogę już. Czyli wrzucić jeszcze muszę ogon i koniec. Okej, udało się. <coughs> Czy już jest gotowe?
Dobra, przeleję tutaj, tutaj. Muszę tutaj wylać. To już musi być ta maszyna do robienia piasku. Po prostu tutaj wrzucę. Płyn cały. Proszę, niech się uda. Koniec? Nie? <coughs> Przycisk. A, i przycisk musimy wcisnąć. Bo już dobra, raz koniec, śmierć. I włożymy pewnie do tego, do worka. Mała kubka pyłku. Czy to jest usypiający piach? Schowaliśmy go do siaty. Nie wiem, co mam z tym zrobić teraz. Dzisiaj wróżki, mam piasek. Aha, okej, nic takiego. Tu. Jezus, jestem taki po prostu... Tak, tyle łażenia, tyle patrzenia. Jestem już trochę zmęczony. Nie tam! <coughs> Muszę zapisać. Czy mogę w takim razie tu już rzucić piasek? Nie, nie mogę. Tutaj? Nie, nie wiem, co mam zrobić z tym piaskiem. Nie, to też już pewnie koniec. <coughs> Poczekajcie moment. Okej, przepraszam, że musiałem iść, ale... Aj, ale musiałem wyrzucić kupę chusteczek, która się nazbierała podczas tego nagrywania. Tak czy inaczej, mam pewien szalony pomysł. Szalony, no. Pamiętacie, powiedziałem, że może sam nawet płomień możemy nosić w tych rękach. Spróbujmy to ponieść. Tylko aż nie wiem, co możemy... A, mogę nosić teraz to płomień nawet w rękach. Po co mi on? O kurwa! Okej, poczekajmy moment, zapiszmy. Tylko po co mi to jest? Coś muszę zapalić? A, to się przewróciła.
Uff. Wstrzymałem oddech aż. Uwierzcie mi. O, tutaj są zapalone te. Białym, białym. Czy tam te świecą? <coughs> Czy można coś zapalić tym? O! O! Zapalmy to tym płomieniem. I co się dzieje? O, no pięknie. Czy tak nie może być cały czas? Czy cały czas nie może coś się dziać? Tego typu rzeczy. Być takie łatwe i proste, po kolei. Co my tu mamy? <coughs> A, jakieś tego. Malowidło. Jakiegoś krajobrazu. Jakiego jednego koloru brakuje. Ładne łóżko, ale jest bardzo zakurzone? Dziennik. Jestem taki senny. Nie mogę nawet stać. Ile już wieków spędziłem bez snu. Kiedy świat był płaski. Kiedy noc zapadała za jednym razem. Mogłem spać za dnia, a pracować w nocy. Tak wtedy ratowała mnie moja praca. <coughs> Ale teraz świat jest okrągły. I noc jest wszędzie. Że cały czas chodzi o to, że jest noc. A noc jest po jednej stronie, po drugiej stronie jest dzień, to czytaliśmy. Nie mogę spać. Kiedy zasnę, cała ludzkość nie będzie mogła spać. Moje jedyne rozwiązanie to jest uśpić ludzi. Widzieć ludzi śpiących. A nie, że jedyne co mnie raduje, to widok śpiących ludzi, ale nawet teraz to mnie tego tak nie doceniam. Gdybym nie mógł tylko trochę na chwilę usnąć. Mam dość, jestem wykończony. Nie mogę czekać na sen. Sorry, ale muszę. Zrobiłem maszynę zatrzymującą czas. <clears throat> Zatrzymam czas i wszystkich uśpię. Na zawsze. Ale tylko na chwilę. Na zawsze, tak? Ale tylko na chwilę? Na małą chwilkę? <clears throat> Ukończyłem cały piasek. Zatrzymam czas i rozsiałem piasek po ludziach. Większość ludzi śpi. Ale nie wszyscy. Ci, którzy nie mogą, ci, co z niespokojem, gniewem i bólem nie śpią. Jak to jest straszne nie móc spać. Stworzyłem zapiekankę. Co z tą zapiekanką? Kołysankę dla nich. Na wieczny sen, na który zasługują. Usunę ich smutek. Ludzie mają prawo być szczęśliwymi, kiedy śpią.
Ten cholerny jednorożec wprowadził gościa. Sophie Grindler. Dziewczynę z uśmiechem jak bogini słońca. Ona też nie może spać. Nawet mój twór nie sprostał zadaniu. Muszę ją wysłać do świata snów niedługo. To jest moja misja. Piaskowy dziad. Dotarł się tutaj, co, Sophie? To ty? Zapiekanko? Kołysanko? Co się stało? Nie muszę być w tej formie Davida już. W końcu jestem tylko... Oczywiście jestem tylko kołysanką, więc nie muszę mieć formy. Wygląda, że coś ci się stało, Sophie. Wcześniej na mnie rugałaś, teraz jesteś milsza. Cóż, ponieważ wyglądasz jak David. Nienawidzisz mnie z jakiegoś powodu? Nie. Nie, nie o to chodzi. A co, a Davida? Skąd powinnam wiedzieć? Kołysanko. Sandman też nie mógł spać, prawda? <coughs> Prawda. Jest taki poważny. Nawet nie wie, kiedy zrobić sobie przerwę. To nas prowadziło do tej sytuacji. Tak mi go żal. Jak ciężkie to musi być. Nie spać przez wieki, z powodu ludzi. Wróżki tak ciężko pracują. <clears throat> Żeby Sandman nie mógł spać. Musiał cały czas musi z tego nie być obudzonym i pracować. Kołysanko? Co powinnam zrobić? To twoja sprawa. Nie! Już nie wiem, co robić. Nie chcę spać wiecznie. Ale jeśli go powstrzymam, on nie będzie mógł spać. Ciągle będzie cierpiał. <coughs> Słuchaj, Sophie. Czy matka ci nie mówiła zawsze? Do you want to do... Chcesz zrobić... Co chcesz zrobić? Wiem, co leży głęboko w twoim sercu. Ale musisz sama się tego dowiedzieć. Czego chcesz. Muszę go powstrzymać, ale...
Widziałem go w długim korytarzu. Idź się z nim spotkać. Przemyśl to, Sophie. Przemyśl tego, czego chcesz. Zabijemy tę kurwę. Co poradzić? No, wydaje mi się, że na dnia chcę zapisywać na innych zapisach. <coughs> Nie, to nie był długi korytarz. Długi korytarz jest tam. A więc zabijemy kurwiszona. No cóż, no. Ja żartuję. List. Mogę to czytać bez okularów. To po prostu zwykły angielski. Do mojej drogiej Grindler. Sądzę, że dobrze, masz się dobrze. Podczas gdy wiele razy się minęliśmy, niestety wychodzi na to, że nie mogliśmy siebie zrozumieć. Przygotowałem specjalny proszek dla ciebie. No, piasek. Na pewno z jego pomocą nawet ty zaśniesz. Będę czekał na samej górze zamku. Mam nadzieję, że nie uciekniesz. Schody są stare i pełne dziur, więc proszę, bądź ostrożna i nic sobie, moja droga, nie zrób. Piasek dziadkowy. Co? Dziadek piaskowy! <laughs> Piaskowy dziad! Piasek dziadkowy. <laughs> Jestem idiotą. Sandman. <coughs> Oto podpucha, chce nas zabić. Surely he wants to kill us. O! To dopiero jest gówno. <laughs> Przepraszam was, ale to jest strasznie głupie. To jest dopiero, moim zdaniem, idiotyzm. Po co takie coś zrobić? Mogę zrobić normalne schody. <coughs> Sandman. Ciężko było nie spać, prawda? Rozumiem. Sama przez to cierpię. Naprawdę chcę zasnąć, ale... Chciałabym, no, próbuję sobie wyobrazić, jak to było wspaniałe, jak gdybym mogła po prostu o tych wszystkich złych rzeczach zapomnieć i zasnąć. Ale nie chcę spać wiecznie. Chcę mieć możliwość obudzenia się, nawet jeśli dzień będzie zły.
Przykro mi, że nie mogę zrozumieć piaskowej dziadzie. <laughs> Ale to jest jedyne, co mogę zrobić. O! Fight! Ła! Ej, jakim cudem? Ej, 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 ej. Piaskowy dziad. Piaskowy dziad walczy z nami. Mamy go. Ale... Piaskowy dziad? Sophie, ale co my zrobiliśmy? Czy to dobrze zrobiliśmy? Zabiłaś go? O mój Boże! Nie chciałem go zabić. Zabiłam go. Zabiłam człowieka piasku. Zabiłam wróżkę. Nie wierzę. Czemu? <coughs> Czemu to się stało? Co miałem zrobić? Przepraszam. Przepraszam, Sandmanie. Nie, to nie o to chodzi. To jego wina. To on ich uśpił na wieczność. Jaka muzyka. Ponieważ był egoistą. Więc nic nie zrobiłam. Nic złego nie zrobiłam. Zawsze taka byłam. Nic złego nie robię, ale tak się staram? To najbardziej irytuje. I to powoduje, że nie mogę spać. Tak. To ich wina. O kurwa. Czy wrócisz teraz do swojego świata, Sophie? Kołysanko. <coughs> Spełniasz moje życzenia, prawda? Czego sobie życzysz? Nie wiesz? Wow, jaka muzyka, boję się już. Zabij wszystkich. Zaśpiewał dla mnie teraz. Jak śpiewałeś w ludzkim świecie. What the fuck?
Wróżka zębuszka jest zła. Zatrzymałaś jego pracę? Zignoruj tę wróżkę. Ty też chcesz to zobaczyć? Jest piękny ten widok. Wszyscy ci egoiści śpiący z takimi identycznymi twarzami. Ona stała się teraz tego Sandmanem. Nigdy się nie obudzą. Nigdy. Wow. Sandwoman? To naprawdę cudowne. Patrzeć. To jest ten widok naprawdę porusza moje serce. Kołysanko. Pieśń, którą śpiewałeś, nie posłałaby mnie do snu. Żeby się zemścić, muszę sama to zrobić. Tak, to jest zemsta. Na tych, którzy zabrali mi sen. Czemu nie zniknąłeś, kołysanko? Sandmana już nie ma. Nie mogę zniknąć, dopóki nie zaśniesz. Głupiec. Nigdy nie zasnę. A noc nigdy się nie skończy. Muzyka przypomina mi strasznie Gork 17. Spełniłeś moje życzenia, prawda? Już nigdy więcej nie zasnę. I nigdy nie nadejdzie wschód. <laughs> Nikt nie wejdzie mi w drogę. Będę żyła wiecznie w tym świecie snu, nocy. Na miejscu tego imbecyla Sandmana, który kochał tak ludzi, którzy go zabili.